Siema, z tej strony Nergon, zobaczcie, jaką mam zajebistą pracę. Ale wali tutaj mięsem. Dobra, powoli będę kończył swoją pracę. Jeszcze tylko pójdę na zmywak i pozmywam trochę, bo ta kuchnia jest nieogarnięta. No powiem wam, że nie chce mi się tego robić, najchętniej spierdoliłbym już do domu, a więc zrobię to szybko na odpierdol i zmykam na chatę. Dobra, teraz idę sprawdzić, czy wszystko jest na miejscu, żeby szefunio się nie dopierdolił tak jak ostatnio, kiedy wylany sos spaghetti został na podłodze, ale co to ja kurwa jakaś sprzątaczka jestem? Ukradłem sobie przy okazji kwiaty dla żony X kurwa D. O kurwa, musiałem ugotować jakieś gówno, bo po zjedzeniu tego przycisnęło mnie i srać mi się chce. Co tutaj robią te ubrania dla Wzego? Ktoś wsadził je wszystkie do kibla. Dobra, pójdę się przebrać w normalne ciuchy, bo w tych można dostać pierdolca. Nie zamierzam pokazywać się wam na golasa, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, nareszcie mogę iść do domu. Jakbyście mogli, to dajcie suba i łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Co to kurwa ma być? Co tu się do chuja odjebało? O kurwa, co to jest, jakiś melanż? Jakaś asteroida pierdolnęła, czy o co tutaj w tym wszystkim chodzi? Czemu? Co? Jak? Kurwa, ja dostanę pierdolca, teraz muszę dzwonić po komisariatach, a chciałem pójść do domku i sobie odpocząć z piwem przy telewizorze. A tutaj co znowu się stało? Ja nie rozumiem w ogóle, o co tutaj chodzi. Grasuje tu jakiś psychopata, czy jak? Nie wiem, rozejrzę się tu jeszcze chwileczkę. Ten tutaj leży chyba najebany. Halo, jest tu kto? Pójdę do sklepu Mietka i jego się spytam, o co tutaj chodzi. Kurwa, ale ciemno w tej piwnicy, ale chuj, raz się żyje.